Cześć, witajcie już w drugim vlogu. Miłego oglądania. W dzisiejszym odcinku omówimy tematy takie jak seria pytania i odpowiedzi, poradniki o świadomym śnieniu, vlogi, drugi kanał i tak jak tytuł wskazuje, mój film w Bravo. Miłego oglądania. Zacznijmy od tego, że wróciłem z mojego urlopu. Miałem tydzień przerwy na kanale. Ostatnio wrzuciłem jeszcze jeden filmik po powrocie z Minecrafta. Całkiem wam się spodobał, z tego co widziałem. I tak, jak nie wiem, czy chcecie wiedzieć, co robiłem tam i tak dalej, ale mogę wam powiedzieć, że spędziłem dużą część pobytu tam w szpitalu. Miałem mały wypadek. Może opowiem wam o nim w jakimś vlogu innym. W każdym razie nagrałem dużo materiału z tej małej podróży. Nagrałem też materiał ze szpitala. Nagrałem także, jak się kłócę z jakimś ochroniarzem. Tutaj macie kilka takich krótkich, fajnych scen, które dla was nagrałem, taka próbka. Żeby się nie bawić przybliżeniem. O, idzie ochroniarz. Ciekawe, czy będzie sprzeczka. Hola!
Perdón, trata de no filmar adentro porque no se puede.
Co kurwa? Nie rozumiem.
Es, no, no.
O, przejdziemy sobie dla fazy przez te wielkie pole kamieni. Właśnie idziemy do sklepu hiszpańskiego Carrefoura po różne nowości. Pokażę wam.
Tego, że nie można tu nagrywać i robię to tak potajemnie. Niestety nie mogę szybko włączyć kamery, bo na lewej ręce, jak widzicie, mam wenflon i po prostu jak za szybko zegnę rękę, to trochę boli.
No i tak to mniej więcej wygląda, różne takie, no przeróżne rzeczy nagrywałem. Nie kierowałem się na przykład jakimiś zasadami vlogowania, po prostu nagrywałem co popadnie. Możliwe, jeżeli będziecie chcieli, kiedyś ten materiał gdzieś udostępnię, czy to na tym kanale, czy to o czym będziemy zaraz mówić na drugim kanale. Pytanie i odpowiedzi. Seria bardzo przez Was pożądana. Dociera do mnie masa pytań różnej tematyki, dlatego myślałem nad tym, żeby stworzyć właśnie taką serię. I ta seria powstanie. Będzie to już następny film z moim wizerunkiem. Następny film z moim wizerunkiem będzie właśnie tą serią pytania i odpowiedzi. Nie wiem jeszcze, jak ją nazwę. Możecie jakieś propozycje pisać w komentarzach tutaj pod tym filmem. Może jakąś fajną wyłowię i wtedy tą serię tak nazwę. W każdym razie pierwszy film będzie takim filmem wprowadzającym. Powiem Wam, jak to będzie wyglądać. Tam kilka zasad tej serii. Pewnie większość przez Was już wie, o co w niej chodzi. Ale głównie będzie też służyć, żeby właśnie w komentarzach pod tym pierwszym takim rozpoczynającym odcinkiem zadawać pytania, na które chcielibyście abym Wam odpowiedział. Myślę, że seria ta jest idealnym rozwiązaniem dla tych ludzi, którzy chcą bardziej śledzić moją działalność, są bardziej zainteresowani moją osobą. Na pewno w tej serii dużo się o mnie dowiecie, dużo się dowiecie o moim kanale. No i może będzie też trochę ciekawe. Świadome sny. Boże, jak wy mnie tym męczycie, wy sobie nie wyobrażacie, ale dostałem już około 400 wiadomości, jak świadomie śnić. Ja wam tylko powiedziałem, że umiem świadomie śnić, nie powiedziałem wam, że jestem guru tego. Ale słuchajcie, zacznijmy od tego, że jest już dużo filmów na YouTube, które dokładnie tłumaczy, jak świadomie śnić. Są też poradniki tekstowe, które można wyczytać na różnych stronach. Nie wiem, czy wy ich nie umiecie znaleźć, czy po prostu chcecie, żebym ja to przedstawił. I myślę nad tym, czy tego by nie zrealizować. Będzie to na pewno trudne, bo musiałbym jeszcze potem o tym trochę poczytać, trochę więcej, tak gdzieś byście musieli mi dać tak około 2 tygodni, żebym się zapoznał z tym tematem w największym stopniu. Tak, żeby wam po prostu przekazać no, samą prawdę, same fakty. Ja używam bardzo prostych technik. Używam technik afirmacji. Afirmacja to powtarzanie czegoś kilkukrotnie, po czym nasza podświadomość to zapamiętuje i z dużym prawdopodobieństwem zrealizuje to, co powiedzieliśmy. Na przykład mogę sobie powtórzyć 10 razy przed snem, idę spać, chcę świadomie śnić i to się stanie. Oczywiście musicie w to też wierzyć, nie wystarczy, że tylko to wypowiecie, ale myślę, że no jest to najłatwiejsza metoda, przynajmniej moim zdaniem. I tak, jeżeli chcecie te poradniki o świadomym śnieniu, znaczy w sumie jestem przekonany, że chcecie te poradniki, ale jeżeli, no ja wam teraz mówię o tym, że jest też dużo innych filmów. Ja nie chcę tak jak tym pozostałym użytkownikom, którzy zajęli się już tym tematem świadomym śnieniem, techniki i tak dalej, zabierać wyświetleń. Dlatego prosiłbym Was, żebyście w tym filmie w komentarzach napisali, czy na pewno chcecie, żebym zrealizował taką serię poradników, bo to by było naprawdę dużo filmów, minimalnie 10, bo no, temat świadomego śnienia jest ekstremalnie rozległy, a jak ja już coś opisuję, to opisuję to naprawdę bardzo dokładnie, nie pomijając ani jednego punktu. No i tyle na temat świadomego śnienia.